Jedziemy jeszcze raz i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Bo o to chodzi, żeby czerpać z tego przyjemność, pozytywne emocje, ale jest to też merytoryczne podsumowanie pracy tancerzy i my jako trenerzy, my jako sędziowie możemy szukać tych ideałów, szukać nowych wzorców, e, troszkę zopiniować naszych młodych tancerzy. E, czy jest to też forma takiej klasyfikacji rywalizacji? I tutaj jest jakby nasze doświadczenie wyznacznikiem, ale cały czas powinna nam przyświecać ta dobra zabawa i, i ta nadrzędna myśl, że taniec ma nam dawać radość i satysfakcję. Bo taniec cały czas ewoluuje, on nie stoi w miejscu, tylko powstają nowe ruchy, nowe techniki i nasi tancerze też się rozwijają. Widzę to po filmikach, które wysyłają do Art Clip Dance'u, do tego konkursu internetowego. Z roku na rok te filmiki są coraz lepsze, bardziej świadomie prowadzą kamerę, współpracują z kamerą. Przez to przestają być tacy prywatni, są dla nas bardziej dostępni. Ale widzimy formacje, które są totalnymi torpedami, po prostu pokazują najwyższy poziom i takie, takie prezentacje chcemy oglądać. Chcemy się kłócić o to, kto jest najlepszy, żeby to nie było takie oczywiste i z roku na rok ten poziom jest coraz wyższy. Obserwując tancerzy na scenie, yy, emocje są zróżnicowane, bo niektórzy nie mają tej krępacji i tańczą dla ludzi, czyli nie są w tym właśnie prywatni, nie tańczą z parkietem, nie zamykają oczu, nie, nie błądzą wzrokiem, tylko fokusują się na widowni, fokusują się na sędziach i my wtedy bardziej czujemy ten występ, że, że on jest świadomy, że ta osoba się nie boi. E, po niektórych niestety jeszcze widać tą niepewność, więc czasami sama technika, czasami zaawansowana choreografia nie wystarczy, bo brakuje nam tego kontaktu, tego fokusu e, i tych emocji, które chcemy odebrać od tancerza.
Bo to jest dla mnie właśnie ten dialog, to porozumienie między ludźmi, między, bez względu na wiek, płeć czy doświadczenie, którym dysponujemy. No i to jest taki sposób ekspresji, pokazania swoich emocji i tego, co jest w nas w środku.